Joga jest spektaklem o stracie. Staramy się za pośrednictwem głównego bohatera, jakim jest Emmanuel, opowiadać o różnych momentach doświadczania bólu w życiu i o jakiejś strategii obronnej przed tym bólem, czy o jakiejś strategii uciekania przed bólem, czy radzenia sobie z bólem, czy przekształcania tego bólu w twórczość. Jest to opowieść o pisarzu, który poprzez pisanie próbuje nazywać coś, co jest trudne do nazwania. Joga jest też opowieścią o poważnym kryzysie zdrowia psychicznego i o jakiejś próbie sformułowania tego, czym ten kryzys jest, w jakich szczegółach się objawia, jak ludzie na niego reagują, jak człowiek i nasz główny bohater próbuje uporządkować sobie życie wobec tego bólu, czy też znaleźć na niego jakąś opowieść, która mogłaby zbliżać do innych ludzi. Bo w pewnym sensie jest to też opowieść o wspólnocie i o tym, jak grupa ludzi próbuje rekonstruować ból, doświadczenia właśnie straty i przeżywania trudnych emocji w jakichś takich kluczowych momentach życia, kiedy coś się przewraca do góry nogami i mimo tego bólu próbujemy trwać w tym doświadczeniu, żeby go zrozumieć, żeby w ogóle zrozumieć siebie, żeby pomieścić to, że życie boli, że są momenty zupełnie nieprzewidywalne, kiedy nagle coś nam eksploduje w twarz i tego się nie da uniknąć. I właściwie po to się urodziliśmy, żeby też to pomieścić, poza tym, że szukamy szczęścia i szukamy sensu i bliskości, to też wiemy, że doświadczymy straty po prostu, że ktoś od nas odejdzie, że my coś stracimy, że nasze ciało się zmieni, że nasze zdrowie się zmieni, że nasze wyobrażenie o tym, kim jesteśmy, jaka jest nasza tożsamość, nasze przeznaczenie, czy najważniejsze zadanie życiowe, to wszystko się zmienia i te momenty straty, jeśli spojrzymy im w oczy, mogą się stać jakimiś nauczycielami. No i teraz spoglądamy temu trochę w oczy. Główny bohater jest reprezentowany przez dwóch aktorów, Michała Majnicza i Radka Krzyżowskiego. I ta dwoistość wynika z różnych rzeczy, ale przede wszystkim z tego, że cała książka Emmanuela Carrère'a jest właściwie oparta na figurze dualizmu czy dwoistości. I ta dwoistość dotyczy zarówno drogi duchowej, która jest autentycznym doświadczeniem autora. Badamy temat duchowości też przez nasze własne osobiste doświadczenia czy słownictwo, bo tutaj kwestia faktycznie doboru słów czy sposobu opowiadania o sobie, o jakiejś drodze wewnętrznej, o przeżywaniu rzeczywistości w jakiejś takiej intymności jest budowane w spektaklu Na podstawie naszych rozmów. Spektakl, idąc trochę za intencją i gestem Emmanuela Carrère'a, podejmuje kwestię duchowości i tego, czym ona jest dla nas, ludzi, którzy dzisiaj próbują się odnaleźć wobec rozmaitych kryzysów. Mieliśmy, pracując nad tym spektaklem, takie silne poczucie, że to jest dobry czas, żeby próbować rozmawiać o tym. Nie mamy ambicji, żeby ta rozmowa się udała i spełniła jakieś niesamowite oczekiwania, ale żeby chociaż podjąć próbę wchodzenia w jakiś taki obszar uczuciowo-językowy, który dotyczy tego, kim my jesteśmy tak zupełnie wewnątrz, w jakimś takim doświadczeniu, czy pragnieniu może, czy tęsknocie za drogą duchową, czy za, za, za czymś, co dotyczy niewidzialności, co dotyczy śmierci, co dotyczy transcendencji, jakkolwiek to rozumiemy. Problem polega na tym, że te słowa są trudne i się właściwie automatycznie kompromitują, bo są tak nacechowane różnymi kontekstami i z tym też się borykamy i tam, to, to też próbujemy ujawnić. W każdym razie to, co wydało mi się bardzo ciekawe w książce Joga, to jest to zderzenie między bardzo poważnym kryzysem zdrowia psychicznego, a ciężką pracą nad znalezieniem swojego kawałka duchowości. I ta ciężka praca i ta dyscyplina, która jest opisana, jednocześnie poczucie porażki, ale znowu próba podniesienia się z tego, to wszystko jest ujęte w tym geście pisarskim kogoś, kto no właśnie próbuje ponazywać rzeczy po to, żeby się zbliżyć do swoich bliskich, zarzucić taką wędkę, która mówi: słuchajcie, wszyscy mamy naprawdę ciężko, wszyscy na różne sposoby. I on też ujawnia to, że jest człowiekiem dobrze usytuowanym, który właściwie zawsze miał łatwiej niż inni, jeśli chodzi o życie zewnętrzne. Znaczy jest człowiekiem, który się urodził w rodzinie bogatej, w jakimś dużym bezpieczeństwie, który osiągnął ogromny sukces i tak dalej. Natomiast który się boryka z problemami psychicznymi i powiedzmy osobowościowymi, emocjonalnymi od zawsze. I te problemy właściwie eksplodują na tym dosyć późnym etapie życia. I próbujemy właśnie złapać w spektaklu ten moment życia i jakieś takie wydarzenia, które są jak strzały, które trafiają w serce. I ten moment wyciągania tej strzały, kiedy krwawi, a jednak się trochę też zrasta rana. I spektakl jest chyba taką lupą przystawioną do, do tego momentu. Serdecznie zapraszamy na spektakl Joga na podstawie książki Emmanuela Carrère'a w Starym Teatrze w Krakowie.